Witam wszystkich w chorym vlogu. Jesteśmy chorzy z Miłoszem, więc robimy pizzę, a wy robicie ją z nami. Nie jest to zwykła pizza, bo jest to pizza na cieście z batatów i polega to po prostu na tym, że mieszamy batata, które jest upieczone z mąką i powstaje w ten sposób ciasto. Z tymi batatami to jest tak, że trzeba je ponadziewać widelcem i mam nadzieję, że to są bataty, bo to w ogóle mi na nic nie wygląda. Chyba to pokroję na mniejsze części. A tak to się robi generalnie. To się szybciej upiecze. Miłosz, potrzebuję twojej pomocy. Tak to się prezentuje. A jak go ponadziewać? Tato do mnie dzwoni. Już nie dzwoni. O tak, jestem ekstremalnie głodna. Najszybciej generalnie jest takie bataty zrobić w mikrofali. Wtedy one mega szybko robią się miękkie. No a w piekarniku to zapewne chwilę zajmie. Mam nadzieję, że to wyjdzie, bo może być różnie. Dobra, jak pokroję wszystkie bataty i ja to położę, to do was wrócę. Teraz to wkładamy do piekarnika i jak się zrobią miękkie, to zrobimy z nich ciasto. A my jesteśmy tacy przyjemni. Serio, jesteśmy mega chorzy. Tak się czujemy. Jakbyście się zastanawiali, co robimy przez ostatnie kilka dni.
I w ostatnich dniach naszego życia.
To jest to. Dosłownie, ale wczoraj myślałam, że to jest ostatni dzień mojego życia.
Wiesz.
Dzisiaj jest w miarę ok jeszcze, ale wczoraj
Wczoraj to nawet chciałem umrzeć, tak szczerze, byłem taki, wszystko mi jedno.
byleby te tortury się skończyły. Byliśmy dzisiaj na spacerze. To nam się chociaż udało zrobić, bo wczoraj niestety nie udało nam się zrobić z nimi spaceru. A dzisiaj byliśmy nad rzeką. Nad rzeczką, podal krzaczka.
Czemu? Paczka, paczka.
Się skusił na francuski pocałunek. <laughs> I tak wygląda aktualnie nasze życie. Po prostu czekamy na ziemniaki.
Można przyspieszyć proces, jeżeli zrobisz w nich dziurki.
No nie chciało mi się tego robić. Strasznie zrobiłam w jednym. Dobrze, idę się zdrzemnąć z wami. Jak nas bataty spalą, jak zaśniemy?
Nie no, ile one mają się gotowe robić w piekarniku?
Spalili się przez bataty. Nie wiem.
Już pewnie będą gotowe.
One się mega długo robią.
Nie.
Tak. Wygoogluję to. 20 minut. No zajebiście, że zapisałam, kiedy wstawiłam, nie? Kiedy wstawiłam? Ojciec do mnie dzwonił. Ja nie odebrałam. Sorry, tato. No dobra, jeszcze tak z 10 minut im damy. Kocham to, że Mortuś tak obserwuje. Czy są miękkie?
Nie wiem, ale są czarne, więc...
Okej, no to oby były kurwa miękkie. Jak są czarne. O nie, śmierdoli tu.
Są miękkie.
Okej, to teraz one muszą wystygnąć i zrobimy z nich ciasto.
Ej.
No dobra, to są miętkie.
Ej, a masz jogurt kupiłaś, żeby zrobić sos czosnkowy?
Mam. No pewnie, koteczku.
No to dawaj, trzeba zrobić, żeby on już się wiesz, przemielił.
Zaczesnkowił.
Here we have. Słuchajcie, podczas gdy oglądamy, Wściekły Freaks wysłał głosówkę od Zebo. Jest pora, aby wymieszać nasze bataciki z mąką. Mąka, mąka, dajcie mi mąka. Gorąca? Ostatnio przyznałam się mojej mamie do czegoś, co zrobiłam około 20 lat temu. No dobra, 19. Bo jak jeszcze mieszkałam sama z mamą, to moja mama zrobiła kurczaka w takim czymś tylko szklanym, jak to się nazywa? No nieważne. Ja byłam taka mała i tak stałam i patrzyłam się na tego kurczaka.
Jestem mega głodny.
I moja mama do mnie mówi, tylko nie dotykaj, bo jest gorące! A ja co musiałam zrobić? Dotknąć to. I zamiast dotknąć to ręką czy coś, bo oczywiście nie uwierzyłam mojej mamie, że to jest gorące, tylko gorące, serio, sprawdzimy. To dotknęłam się tak policzkiem i miałam takie sparzenie przez cały policzek. Czaję, że moja mama tak o to zadbała, że nie mam blizny żadnej, a mogłam mieć. I ostatnio się przyznałam, że zrobiłam to specjalnie. Ona myślała, że to przypadkiem dotknęłam, a ja specjalnie dotknęłam. Co ty tam odpierdylasz?
No pieczarki robię.
Przecież jak położymy te pieczarki na pizzę, to one się zrobią w piekarniku.
Ale po co, skoro można zrobić smaczne pieczarki?
A jak ty chcesz smaczne je zrobić?
Smażycie tutaj, serio.
Smażone pieczarki na pizzę?
Tak każdy robi, każda pizzeria, wszyscy.
Nie, to się daje surowe.
Dobra, nie to nie, okej, robię tak jak ty chcesz.
No nie no, możemy tak jak ty chcesz.
Nie, rób tak jak ty chcesz.
Dobra.
Bo ty, no tak jak ty chcesz.
No nie, no ja już nie wiem, jak się robi.
Luz. No ty nie wiesz, a się kłócisz, że nie jest smaczne.
A co ty pracowałeś w pizzerii? No ale nie zostawiaj mnie z tym samej.
No jak to nie?
No pomóż mi. Już nie wiem, jak się robi pieczarki teraz. No to sprawdzić. Daje się je surowe, ewentualnie można przyprawić je papryką.
Dobrze.
Dobra, widzowie, Miłosz mnie zostawił samotną w kuchni.
Jestem tutaj.
No, ale nie pomagasz, więc muszę pracować nad pizzą sama. No trochę...
Okej, to ci już nie pomogę, skoro kłamiesz, że cały czas pracujesz sama.
No pracuję sama teraz, zostawiłeś mnie.
Teraz tak.
Słuchajcie, mam fartuch, żeby było profesjonalniej. A więc tak, dodajmy mąki do batatów. Ile? Nie mam zielonego pojęcia, więc lepiej się mną nie inspirujcie. Musimy je zmiażdżyć na taką masę, która będzie przypominać ciasto. Mega śmierdzi. Ugh. Miłosz, pomóż. Słyszysz?
No i git.
No nie wiem, czy to przypomina ciasto.
No tak, no przypomina ciasto, no. Może więcej mąki, czy nie?
Ręcami to ugniotę może. No w sumie chyba z tego już się ulepi taki w miarę placek. <laughs> Oh my god. No to nam zawsze wychodziło, co nie? Ta pizza.
No ale co panikujesz, no? No wyjdzie nam, no kurde.
<laughs>
Jeszcze nic nie zepsułaś.
Nie?
Nie.
Nie wiem.
No jest gites, no. Trzeba położyć papier na tackę, no i na to ciasto. Ja wezmę drugą tackę na drugie ciasto.
Nie wiem, nie wiem.
Więcej mąki. No bo jest za mokre, nie widzisz?
No widzę, ale powiedzieli przed chwilą, że zawsze takie było.
Jaka zła jesteś już.
No jestem, denerwuje mnie ten ciasto.
Wszystkim rzucasz. Już na mnie zwala, że zawsze mówię, że takie było. Więcej mąki.
Nie ma już.
No mieszaj.
No nie krzycz na mnie.
Nie rzucaj, bo robisz syf już bez sensu.
No nie krzycz na mnie.
Ja nie krzyczę.
Krzyczysz.
Ty krzyczysz się.
Ty krzyczysz.
Miel.
Będę płakać.
Nie ma więcej mąki, nie?
Nie, chyba nie.
No i git. No i
To tak wyglądało.
Nie.
No to co teraz?
A ty robisz to według przepisu, czy według pamięci?
Pamięci. No miesza się bataty z mąką, tam nie ma żadnego przepisu.
No, wszystko jasne. No i git.
It's giving circle.
Przestań.
To nie ja byłam Ewą.
Witam Was, moi drodzy. Dziś opowiem o zaburzeniach osobowości.
Chcesz z kurczakiem czy bez?
Nie, z mięsem mielonym, nie z kurczakiem. A to możesz z kurczakiem, jak chcesz.
Chcesz z gyrosem, tak?
Tak. Dziękuję, misiu. Boję się tego przepisu. Ale duże te pieczary.
O, zapomniałem pieczary.
Jestem mega głodna. Już się nie mogę doczekać pizzy.
Oby wyszło.
Pizza is in the making.
O, ładnie.
<laughs> No nie wiem. No tak będziemy po prostu ją jeść jak placka, no. Jak omleta. No nie ma niestety konsystencji pizzy, ale prezentuje się tak. Tadam! W ogóle ktoś mnie i Marcelinę nazwał pod ostatnim <laughs> vlogiem bananami, bo Marcelina powiedziała, że nie mamy ziemniaków w domu nigdy.
Już to był żart.
No w sensie faktycznie rzadko rodzice mają ziemniaki w domu, no bo rodzice nie gotują w domu, bo mają restaurację, więc jadają tam. Ale pamiętajcie, widzowie, jeśli wy też rzadko posiadacie ziemniaki w domu, to wasz szczęśliwy dzień, bo jesteście bananami. No dobra, najważniejsze, że nic tutaj nie jest surowe i niejadalne.
Wyobraź sobie, że jesteśmy w jakiejś pizzerii, która jest koncept pizzerią i serwują ci na papierze i na takim tym talerzu z drewna pizzę.
Sorry.
Ja to kupuję i płacę za to 15 kurwa euro.
Jak coś ma w sobie słowo koncept, to znaczy, że możecie się spodziewać nawet tego potem.
Realnie. No, ej, to wygląda jak koncept pizza, no przecież to wygląda...
To jest test. Obawiam się tego. Nie ma co narzekać.
Naprawdę pycha. Ej, smakuje jak pizza.
Dobrze smakuje, smakuje jak pizza. W sensie zapewne dużo za mało mąki do tego, żeby to ciasto zachowywało się jak ciasto pizzowe, ale za to jest zdrowsze, wciąż jadalne, także widzowie, tym razem w domu mam nawet bataty.
<laughs> Bana to nie jest taki premium ziemniak trochę?
Trochę tak.
No.
Teraz jestem bananem pod bananami, nad bananami. Wiecie, co Miłosz nam puścił? Mówimy, dobra, obejrzymy sobie razem jakiś film. Miłosz puścił Piłę, po prostu obrzydliwe. Teraz znowu coś leci obrzydliwego. Musieliśmy oglądać, jak ludzie odcinają sobie nogi i ręce. Piła to jest film, który oglądałam, jak byłam mała, a jak byłam mała, oglądałam mega dużo horrorów, przez które później bałam się spać sama i musiałam spać z rodzicami, bo dosłownie bałam się, że na wózku tym takim, czy co to jest wózek, tym takim rowerku, wjedzie mi ten dziad w tej piły, ten clown i będę musiała sobie coś odciąć, żeby przeżyć. Na szczęście się to już skończyło i ja zasnęłam na początku, ale później obudziły mnie jakieś kurwa krzyki, darcie mordy i w ogóle, ale jestem z powrotem. W ogóle, jeśli ten vlog będzie nudny, to sorry, ale jestem chora, a zobowiązałam się do nagrywania dwóch vlogów tygodniowo dla was, więc to robię, więc proszę nie narzekać, jak coś mi już właśnie poszedł wyrzucić śmieci. Jutro przyjeżdżają do mnie moi rodzice. Będziemy pewnie jeść coś pysznego, więc już się nie mogę doczekać. I mam nadzieję, że się będę bardzo dobrze czuła, ponieważ już mam dość tego siedzenia na chacie. Wczoraj cały dzień siedziałam na chacie, myślałam, że po prostu coś mi się zrobi. To było... Ja umierałam. Byłam bardzo blisko, po prostu, nie wiem. Myślałam, że stracę przytomność, myślałam, że coś mi się stanie, już byłam taka, szczerze, cokolwiek. Nawet jak stracę przytomność, to chociaż nie będę czuć tego, jak mega źle się czuję. I ja, była godzina 22 i ja mówię, kurwa, Miłosz! Patrzcie, co on mi przypiął. Mówię do Miłosza, musimy zadzwonić po kroplówkę. Ja po prostu już nie wiedziałam, co mówię, co ja mam na SOR jechać? No nie, no z przeziębieniem gdzie? Mówię, dzwonimy na kroplówkę, może kroplówka coś pomoże, ale później przeczytałam w necie, że to w sumie kroplówka to tak, nie wiem, na kaca i bym chciała sobie wypłukać alkohol ze krwi, a że nie piję, to nie był to kac. W sensie wczoraj po prostu to nie był kac. Dzisiaj też nie. Anyway, w ogóle dzisiaj oglądaliśmy tego całego Mr. Beasta. So cool. So cool. Przypomniała mi trochę Squid Game. Cały czas jak to oglądałam, takie uuu, zaraz ktoś umrze. Nie, nie umierają, bo to jest na faktach, więc jakby tam nikt nie umiera, bo to byłoby chore, gdyby ktoś tam umarł. Poza tym, co jeszcze oglądaliśmy? Ja jestem teraz tak przywiązana do mojego pilota. Odkąd jestem chora, siedzę i oglądam, bo nie mam nic więcej do roboty, także <laughs> szczerze, nie wiem, kiedy ostatnim razem miałam czas do daily. Nie wiem, kiedy ostatnim razem miałam czas siedzieć i oglądać sobie telewizję całymi, całymi dniami, więc teraz tak choroba to jest takie trochę, no wiadomo, nie jest nic fajnego, ale fajne jest to, że sobie jednak przesiedziałam te kilka dni na chacie i sobie poglądam telewizję. Jak już o tym myślę, że mam coś do zrobienia, to jestem taka, o, <laughs> jeszcze jeden dzień bym odpoczęła. No i pewnie słychać po moim głosie, że mogłabym jeszcze jeden dzień odpocząć, ale obowiązki wzywają, więc mam nadzieję, że nie jest to za wcześnie i mnie nie rozłoży jeszcze bardziej. Coś bym fajnego obejrzała, ale nie wiem, czy cokolwiek się dzieje jeszcze na tym świecie, czy już wszystko obejrzałam. Ubacy na cacy schabowy gigant pod kamerę. <gasps> Feeding Starving Celebrities, Madeline. To mogę oglądać, ale czemu ten odcinek ma aż godzinę i kogo one karmią? <laughs> Fajne. <laughs> Ja pierdolę, sorry, zapatrzyłam się. Coś mi się w barku przestawiło. Wow, wow. Night oil. Jakąś mam suchą mordę. Help me. Nie płacz. Don't cry, baby girl. <laughs> Idziemy spać. Dobranoc and see you tomorrow.
To jest pora budzić się powoli. Proszę wstawać, Mr. Mortis.
Morty specjalnie leży na pleckach, bo wie, że będzie miał smyranko.
<laughs> Tutaj coś się dzieje. Myślałeś, że cię nie zauważę? Się grubo myliłaś.
Idę się pomalować.
Dzień dobry. Dzisiaj jedziemy na nagrywki.
Wyglądam jak jajo. A dopiero wstałam. Dlatego zbieram się na nagrywki i nie no, nie kompletnie siły, ale chociaż nie boli mnie gardło. To nie mój kremik. To nie mój kremik. Jest godzina 8:30 i w sumie nawet pospałam. Nie było tak źle. Oprócz tego, że ktoś w nocy chodził po korytarzu i Pepe mego się to nie podobało, więc stwierdziła, że będzie na tą osobę szczekać, to jest okej. Ten kremik tak ładnie pachnie.
Idziemy się pomalować.
Nie wiem, jak to się stało, ale malowałam się chyba w 10 minut. Został mi jeszcze tylko rozświetlacz. Chyba zrobię sobie taki na mokro z tej palety Hudy. Forever sorry. Nie do końca wiem, czym je się nakłada, ale spróbuję sobie tak lekko palcem. Daję na czubek nosa. Lips.
Dostałam ostatnio błyszczyki z Rem Beauty. Nigdy ich nie używałam, więc let's see. Alright. Cool. Nie lepią się w ogóle. No dobra, sprawdźmy, w jakim studiu dzisiaj mamy nagranie, ponieważ jeśli w naszym studiu, to muszę się ubrać ciepło, bo tam jest mega zimno. Na hali obok. To może być zimno. No dobra, może ubiorę jakiś koszulkę na długi rękaw czy coś takiego. Nie wiem, czy I'm feeling sweater, bo mi się nie chce ubrać swetra. Słuchajcie, mój outfit of the day. Mam taki nowy sweter, który zamówiłam na PRM. Uważam, że jest mega ładny. Jest tutaj taką różą. Swetrów nigdy za wiele. Tylko teraz tak. Mam tutaj różę na środku, dobra, kolczyki róża i mam spinkę róża. Guilty. Co mam teraz zrobić? Nie, uważam, że chyba luz, nie? Myślałam, żeby ubrać jakiś naszyjnik, ale w sumie podoba mi się tak tutaj. Co myślimy? A spodnie mam Miłoszka. Blur. Tak to się prezentuje. I ruszamy zaraz na nagrywki, a najpierw jeszcze zrobimy jakieś śniadanko. Miłoszek poszedł się myć, ale jeszcze mamy z 20 minut, żeby coś upichcić pysznego i to zjeść, czyli w sumie to dużo czasu. No nie jest jakieś niedobre. Co, zrobimy coś z niego? Ty, ale ja nie mam chleba. Dobra, może jakieś jajo na szybko ugotuję. To jest to. Niestety przebiegło mi przez myśl, że zapewne Maciek się spóźni, więc czemu ja mam się nie spóźnić? Ale ja wcale tak nie sądzę o Maćku. Być może się nie spóźni. On jest ostatnio bardzo dzielnym chłopcem i się nie spóźnia. Tak często, jak wcześniej. A tak serio to mnie nie było bardzo długo na nagrywkach, bo Morduś był chory i musiałam się nim opiekować, jeździć do weterynarza i tak dalej, więc nie wiem, to się nie wypowiem. Mamy tomatos. Small tomatoes. Sigma, Sigma boy. Przepraszam, to niewybaczalne. Nie wiem, czemu ja to śpiewam dzisiaj. Pewnie jakiegoś TikToka rano oglądałam. Side salad is ready. Co jeszcze mogę tutaj dodać? Parówkę. No bo w sumie ile jest jajek? Jedno? No. No, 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 no. Nie pozostaje nam nic innego niż zjedzenie parówki. To mało keczupu. Oj. Znowu to zaśpiewałam, prawda? Potrawa prezentuje się w sposób następujący. Nie jedz mi jedzenia.
O, dobrze, że nagrywasz vlogi, bo byśmy nie mieli co jeść.
Chciałam zrobić jajka, ale skapnęłam się, że mamy jedno. Witam dress code na odcinku.
Witam w Mom's Cake.
Ej, masz brudny obiektyw.
Da, chodź.
No bo myłam go. I to tak <laughs> nieumiejętnie.
Średnio.
Nie no, to jest efekt, żeby montażysta nie musiał dodawać.
To jest specjalny efekt podwodny.
Hello, how are you? I am under the water.
Patrzcie, jaki tutaj mają profesjonalny sprzęt. Tutaj Maciek będzie grał na DJ-ce. Zgadnijcie co. Ej, dzisiaj mówiłam na vlogu, że nie śpieszę się, bo i tak Maciek się pewnie spóźni.
Bluzę Balenciaga i Soproki, what the frick?
A później mówię, dobra, nie będę taka niemiła, bo on ostatnio się pewnie nie spóźnia, tylko ja nie przychodzę na odcinki.
I co?
Maciek przyszedł 30 minut spóźniony, <laughs> moi drodzy. Stoi tam z Red Bullkiem.
Tak.
Cześć.
A ja różne cytrynki dałam do mojej herbatki.
Co tam?
Jest mega cytrynkowa.
Ej, Michu, mogę sprawdzić, czy jesteś gejem? Jesz CD tutaj. Co ci przychodzi do głowy, jak myślisz CD?
Ciąg dalszy.
Jesteś straight. Jakbyś tutaj widział Christian Dior,
A,
A widziałam ZPG.
jesteś gejem.
a co to było JPG?
Jak widzisz JPG, to co myślisz? Obrazek, format.
No.
Dobrze, Jean-Paul Gaultier.
No to dobrze.
O Jezus.
Ja herbatka.
Tu są kolejne te ujęcia, wiesz, Gaba Core.
Właśnie skończyliśmy nagrywki i jedziemy do domu.
Ale...
Jak to?
Szybko, co?
Na szybko dzisiaj.
Dokończyć obiadek najpierw.
Poczułam to na języku.
Zrobiłeś taki dźwięk takiej lecącej muchy nad uchem.
Idę nagrywać psy. Cześć. O Jezu, dwa psy. Nie możesz skakać. Nie możesz skakać, rozumiesz? Nie możesz skakać. <laughs> Ale fajnie pieski. Jezu, Jezu, Jezu. Ja ci robię materiał do vloga. <laughs> O, jesteś tym dobrym ze Squid Game?
Nie giniesz.
Mega śmieszne. Uwielbiam twoje vlogi.
Będzie mi miło.